Cześć, dzisiaj zrobimy proste i szybkie ciasto, jakim jest Snickers. Zaczynamy od wlania do garnuszka szklaneczki mleka, trzy czwarte szklanki cukru i na to wszystko kostka masła. I na małym ogniu gotujemy tak długo, aż nam się masło nie rozpuści. Rozpuszczone masełko z mlekiem wlewamy do miski. Przygotowujemy mikser, blender, co tam mamy pod ręką. Wsypujemy mleko w proszku, około trzysta gram, lecz najlepiej robić to partiami. I zaczynamy miksować. Tu już masa nam fajnie zgęstniała. Szykujemy blaszkę, wykładamy papierem i działamy dalej. Na spód blaszki wykładamy herbatniki. Na wyłożone herbatniki wylewamy połowę naszej masy i rozprowadzamy po całości. Ponownie wykładamy biszkopty, znaczy petit beurre. Kolejną warstwę, jaką wyłożymy, będzie to masa kajmakowa, pół puszki, czyli około dwieście pięćdziesiąt gram. I podobnie jak naszą poprzednią masę, rozprowadzamy po całości. Powtarzamy czynność z herbatnikami, czyli ponownie wykładamy. Mogą być również ciemne herbatniki. To już zależy od smaku i upodobania. Na górę wlewamy resztę masełka z mlekiem i czynność powtarzamy z rozsmarowaniem po całej blaszce. Na to przychodzi ostatnia warstwa herbatników i na samą górę drugą połowę puszki masy kajmakowej.
Rozsmarowujemy po całości. I na rozprowadzoną masę sypię orzeszki solone, bo fajnie wymieszają się smaki. To wszystko można również polać czekoladą, lecz dla mnie to ciasto już tak jest słodkie, więc czekoladę sobie podaruję. W chwili obecnej już jest skończone. Najlepiej wsadzić do lodówki na całą nockę, tak żeby wszystko fajnie się zwarło w jedną całość. I rano do kawusi znakomitą przekąskę będziemy mieli. Dzięki wielkie za uwagę. Do następnego. Hej.